Szanowni Państwo, drodzy pacjenci, przyjaciele ekscedentów, z radością Państwa witam i opowiem kilka słów o tym, co słyszę, widzę i czuję za sobą, czyli te olbrzymie masy wody, spienione, rozbryzgujące się i czarne skały, e, wulkaniczne czarne skały, one przywodzą mi na myśl jedną rzecz, mianowicie e, wybielanie, czyszczenie zębów, węgiel aktywny, węgiel aktywowany, e, sodę oczyszczoną, czyli to wszystko, co powoduje, że nasze zęby mogą być bielsze, czystsze, jaśniejsze, że zapach jamy ustnej może być e, lepszy, naturalny. E, a dlaczego to? No dlatego, że e, pasty do wybielania bardzo często zawierają, zwłaszcza te z węglem aktywnym, zawierają właśnie węgiel aktywny. E, a on ma taką szczególną cechę, że po pierwsze ma dosyć silne właściwości ścierne, powodując, polerując, zczyszczając powierzchnię zębów, e, zwłaszcza te, do których możemy mocniej docisnąć włosie szczoteczki. E, także ma właściwości absorpcyjne, jeśli chodzi, e, mm, czyli pochłaniające, e, czy to bakterie, czy to wirusy, czy grzyby, e, i, i w związku z tym pochłaniające też zapachy, które powstają w jamie ustnej w wyniku właśnie różnych procesów biochemicznych, które tam powstają. Czyli e, jego działanie może być zbawienne e, do tego, z tego powodu właśnie i powodujące <laughs> właśnie, że, że ta higiena jamy ustnej jest znacznie lepsza, doskonalsza, że mamy jaśniejsze zęby. Czy taki paradoks, używamy czegoś, co jest czarne, a żeby mieć bielsze zęby.
Żeby mieć bielsze zęby. A czy możemy długotrwale stosować taki węgiel aktywowany, pastę z węglem?
No właśnie, ale tu jest pewne ale. E, bardzo dużo teraz jest właśnie materiałów, takich e, nagrań, e, e, które mówią o tym, że robimy sami pastę do zębów, że możemy je stosować w sposób bezpieczny i długotrwały. E, no powiem z całą odpowiedzialnością, no, że nie, uważajmy na to, ponieważ e, to są fajne, naturalne środki i tanie w dodatku, które możemy sami mieszać, na przykład węgiel aktywny, czy sodę oczyszczoną, czy sól, czy olej kokosowy, czy olejek miętowy. I z tego powstanie nam dosyć przyjemna w, w zastosowaniu, w smaku i w zapachu masa, którą możemy oczyścić nasze zęby. Ale pamiętajmy, że te środki jak węgiel aktywny czy soda oczyszczona mają duży współczynnik ścieralności. I stosując często taką własnej, że tak powiem, domowej roboty pastę, a w dodatku używając szczotki elektrycznej, obrotowej czy też sonicznej, możemy po prostu sobie wyszlifować, wyszlifować szkliwo naszych zębów, zwłaszcza w okolicy przyszyjkowej, gdzie one są w sposób naturalny ścieńczone te powierzchnie i gdzie warstwa szkliwa jest bardzo cienka. Część osób po prostu ma tak zwaną niedoskonały rozwój szkliwa i w ten sposób dodatkowo jeszcze będzie narażała tą, tą powierzchnię zębów niepokrytą szkliwem albo bardzo cienką warstwą szkliwa na drażnienie i zeszlifowanie. Zatem yy, Ten węgiel aktywny, ta sproszkowana skała pumeksowa na przykład, jak najbardziej może mieć zastosowanie, ale myślę, że tutaj um, z uwagą i z ostrożnością stosowanie tego e, ma sens. E, niemniej, niemniej co? Zachęcam Państwa do dbania o higienę jamy ustnej i serdecznie pozdrawiam. Życzę wszystkiego dobrego e, i odpoczynku na ten weekend, który właśnie się rozpoczął. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję, panie doktorze. Zapraszamy Państwa na następny odcinek.